Uczestnicy obozów letnich zakwaterowani będą w budynku głównym, w pawilonie pod łukiem w pokojach trzy sześcioosobowych typu studio z łazienką oraz w murowanych domkach składających się z czterech segmentów z łazienkami. W jednym segmencie domku zakwaterowanych będzie od dwóch do ośmiu osób. Infrastruktura ośrodka została dostosowana do wieku uczestników tak, aby umożliwić jak najlepsze zdobywanie nowych umiejętności i doświadczeń. Posiadamy wiele salek dydaktycznych, salę konferencyjną, świetlicę, sale dyskotekowe, krytą ujeżdżalnię, strzelnice łucznicze, boiska, port, kąpielisko oraz sklepik, w którym to dzieci mogą zakupić drobne słodycze, napoje i gadżety obozowe. Warto przypomnieć dziecku, że w sklepiku nie ma chipsów, coli i innych napoi gazowanych. Nawet w przypadku złej pogody wszyscy uczestnicy biorą aktywny udział w zajęciach, które odbywają się pod dachem. Uczestnicy kwaterowani są przez kierownika grupy wiekowej, biorąc pod uwagę przede wszystkim płeć, wiek, obóz lub grupę wiekową, na jaką dziecko zostało zapisane, jak również Państwa prośby. Jeżeli macie Państwo jakiekolwiek sugestie, z kim chciałby być zakwaterowany syn lub córka, należy zaznaczyć to na karcie kwalifikacyjnej lub zgłosić do pracownika biura obsługi klienta, jednak nie później niż na dwa tygodnie przed rozpoczęciem obozu. Dołożymy wszelkich starań, aby Państwa dzieci mieszkały ze swoimi kolegami lub koleżankami. Na kampie Tarda kuchnia codziennie przygotowuje i serwuje trzy posiłki w formie stołu szwedzkiego, na którym każde dziecko znajdzie coś dla siebie. Do wyboru jest zawsze coś ciepłego plus tak zwany standard, czyli pieczywo, wędliny, sałatki, sery, warzywa i nabiał. Każdy z uczestników może jeść ile chce i to, na co ma ochotę. Wychowawcy spożywający posiłek wspólnie z dziećmi przy jednym stole na bieżąco kontrolują i dbają o to, co i ile dzieci jedzą. Zależy nam na tym, aby każdy uczestnik miał możliwość spożycia odpowiedniej ilości energii. Dodatkowo po pełnym wrażeń intensywnym i wyczerpującym dniu oferujemy późnym wieczorem tak zwaną dokarmiaczkę, przy której uczestnicy wraz z wychowawcami mogą zrobić sobie kanapkę, zjeść owoc lub racucha. Codziennie na terenie kampu, w wyznaczonych do tego miejscach znajduje się woda, a w chłodniejsze dni gorąca herbata. W drodze powrotnej uczestnicy obozów otrzymują suchy prowiant. Jeżeli Państwa dzieci mają jakiekolwiek alergie pokarmowe, prosimy o bezwzględne umieszczenie informacji w karcie kwalifikacyjnej, jak również o przekazanie informacji pracownikowi biura obsługi klienta. Jeżeli są to wyspecjalizowane produkty, możecie Państwo zapakować je wraz z instrukcją podawania i przekazać kierownikowi autokaru w momencie wyjazdu dziecka na obóz. W szczególnych przypadkach zachęcam Państwa również do kontaktu bezpośrednio z recepcją ośrodka w celu rozmowy i ustaleń z szefową kuchni. Więcej informacji znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej w w w kropka chris kropka com kropka p l.